No i wszyscy pobiegli i żarcie opustoszało. Pusty plac. No i stało się tak, że jestem piechurem na Dolnośląskim Festiwalu Biegów Górskich. To w ogóle nie było planowane. A ostatnio dużo dziwnych rzeczy nie było planowane. No i tak jak Suunto wita swoich klientów, swoich użytkowników, wielbicieli marki hasłem Adventure Starts Here, no to w sumie można powiedzieć, że i u mnie przygoda się tutaj zaczyna, chociaż jak tak sobie myślałem o przygodzie zawsze, to kojarzyło mi się z czymś takim pozytywnym, że przygoda jest czymś pozytywnym. No ale chyba to się dopiero okaże, czy ona będzie pozytywna, czy nie. Może po prostu jest tak, że na początku przygody nie wiadomo, jaka ona będzie, więc towarzyszy temu jakiś lęk. Ale chyba najgorsze jest to, że przygoda zawsze mi się kojarzyła z czymś takim, że to jest coś, na co trzeba się samemu zdecydować. No bo jak ktoś nie chce jakiejś przygody, a życie mu przynosi tą przygodę, no to nie do końca można by powiedzieć, że to przygoda. Ale może jest to przygoda, tylko trzeba trochę inaczej na to spojrzeć. No w każdym razie myślę, że można powiedzieć z powodzeniem, że tutaj zaczyna się moja przygoda. A jak ona będzie wyglądać i gdzie mnie zaprowadzi? No to być może będę mógł o tym na bieżąco opowiadać.
Komu, z kim?
Mogę przepuścić, proszę.
Dzięki, dzięki. Korek się zrobił na trasie. Podobno na Mount Everest nawet są korki. Nie wiem, nie byłem. Ogólnie to spoko, ale ja tu nawet nie biegnę, nie? Ale jak mi biją brawo, to w sumie biorę. Bardzo to jest wymowne, nie? Samotny piechur pośród biegaczy. Taki symbolizm, który można odnieść do życia, że ja sobie spaceruję, a życie biegnie. I zostałem w tyle. No, dużo jest ostatnio takiej symboliki u mnie, ale nie można popłynąć na takiej symbolice, bo ona jest bardzo dostępna, bardzo łatwa. A prawda jest taka, że tutaj na przykład na podejściu 80% osób, które biegło, tak naprawdę szło. No więc jasne, że jest te 20%, które będzie biegło, ale większość jednak idzie, więc to tak jest, że jak jest pod górkę, trzeba po prostu zwolnić. Nie da się cały czas biec. I tak samo w życiu. I tak oto jestem pośród niczego, poza szlakiem. No ale ponieważ ja nie biegnę, no to nie będę za nimi podążał tych 20 kilometrów. Chociaż w sumie jest to do wykonania, bo nawet idąc można się zmieścić w czasie, który wynosi aż 5 godzin. No bo dużo osób tutaj po prostu idzie, a nie biegnie. Jest wiele osób, dla których samym wydarzeniem życiowym jest udział w czymś takim, a nie ciśnięcie jakiegoś konkretnego wyniku. No i to jest w porządku, bo Każdy ma jakąś swoją górę, na którą się wspina i dla każdego jest ona inna. Nie każdy musi być himalaistą, każdy ma swój Everest. Tak i tutaj, gadałem z kilkoma osobami na szlaku. Właściwie to każdy ma inne motywacje. Część jest z przyjaciółmi, część jest dlatego, że nie miała co robić, więc po prostu przyjechała, no bo czemu nie? Część jest taka, że mierzy się sama ze sobą, no i chcą po prostu zmieścić się w czasie. Także dobrze jest się z czymś takim spotkać, bo wtedy widać, że ta symbolika, która się rzuca w oczy jako pierwsza, o której mówiłem przed chwilą, tak naprawdę jest gówno i nie warto za tym podążać. O, żuczek. Ale ładny. No niestety minus jest taki, że wywiało mnie na trasę, gdzie będę zbierał kleszcze. No ale coś za coś. W końcu to las. Ale szlak przynajmniej jest ładnie wydeptany. Zobaczymy, co tutaj będzie ładnego po drodze. Na pewno coś będzie ładnego. Zawsze jest. Mówiłem o innych, że każdy tutaj przyjechał po coś innego i ma na to jakiś inny pomysł i powód. No więc jaki mam ja? A więc ja mam chyba najtrudniejszy, który można mieć w życiu, bo to jest próba zmierzenia się z samym sobą. I to nie tyle z własnymi słabościami, chociaż trochę pewnie też, ale dosłownie ze sobą. Z czuciem się dobrze ze sobą i z byciem ze sobą. No jest to absolutnie priorytet. Chociaż zawsze mi się wydawało, że nie mam z tym akurat problemu, ale jednak jest w tym coś przerażającego. No i tak jak mówiłem na wstępie, że fajnie byłoby to traktować jako przygodę. Gdzie jest trasa? Zegarek twierdzi, że przede mną. Może ma rację. No ale błądzenie też jest elementem przygody podobno. Także idziemy.
Więc mierzenie się ze sobą. Ja poznaję się od pewnego czasu, od lat, inwestując w różnego rodzaju badania rozwojowe, obserwacje Gallupa, różne rodzaje testów psychologicznych, psychoterapię, jedną, drugą. Gdzie ten szlak? Nie wiadomo. W końcu różnego rodzaju badania, w tym badania genetyczne. No i chyba w tym wszystkim naprawdę jeszcze bardziej się pogubiłem. Albo też za bardzo sfokusowałem się na rzeczach takich zobiektywizowanych, policzalnych, mierzalnych. A to, czego zabrakło, to wejścia w jądro ciemności, swoją własną emocjonalność, swoje własne ja. No i przyjrzenie się tak naprawdę, co tam jest i co kryje się za tymi wszystkimi potrzebami i za całą tą pasywnością, która powoduje, że tak sobie płynę. I do końca wydaje mi się, że bez steru. No więc to jest moja podróż i wydaje mi się, że ona będzie tutaj też częściowo dokumentowana. Więc nasuwa się takie podstawowe pytanie, czy się boję? I na to akurat jest bardzo prosta odpowiedź. No jasne, że tak, kto by się nie bał. Ale też nie jest to chyba paraliżujące i to jest bardzo pocieszające. Jaki mam na to pomysł? Więc pomysł mam to taki, żeby skorzystać faktycznie z tego, co udało mi się zrozumieć o sobie, co udało mi się wydobyć w kontekście moich talentów, mojego ja, moich silnych stron. I okazuje się, że relacje są moimi silnymi stronami. Przyjaźnie. No i ostatnio okazuje się, że budowanie swego rodzaju trampolin w postaci bliskich mi ludzi, mniej lub bardziej, no ale jednak budowanie relacji jest procesem, więc nie można opierać się tylko na kimś, kogo się zna 100 lat. No i te ludzkie trampoliny trochę pozwalają mi się wybić w nieznane, no i eksperymentować.
Bo to, co jest kluczowe w tym momencie, to wyjście ze starych schematów i wyjście ze swojej głowy, żeby czegoś doświadczyć i zobaczyć, jak to po prostu smakuje. Bo nie można tylko kierować się instrukcjami i galupem i mądrymi tekstami. Po prostu nie da się tego zrobić bez empirii, bez doświadczenia tego samemu. I tak jak Suunto ma taką filozofię, projektując swoje zegarki, żeby była to taka asysta w bieganiu i w sporcie. Asysta, a nie coś, co jest celem samym w sobie. Tak, żeby móc się zgubić po prostu w naturze, zgubić w tym poszukiwaniu. No bo wyjście w naturę to często też jest poszukiwanie siebie. No ale jednak, żeby móc się potem odnaleźć z powrotem, żeby móc wrócić, żeby to nie było takie zgubienie na zawsze. Tak ja próbuję przejąć ten plan, skorzystać trochę z tej filozofii, więc chcę mieć miejsce do tego, żeby wrócić, mieć taką bezpieczną, emocjonalną przystań, co w tej chwili będzie ultra trudne, ale widzę, że mam na przykład wspomnianych wcześniej przyjaciół, którzy mogą mi to umożliwić. Więc tak, chodzi o to, żeby się gubić poszukując, ale też mieć gdzie wrócić, żeby to nie była taka tułaczka włóczy kija, który po prostu jest wyrzucany gdzieś przez ocean, nie wiadomo gdzie. No a chodzi o to też, żeby trochę oddać kontrolę, ale też żeby jednak nie całkiem, żeby jednak mieć kontrolę i wpływ na te rzeczy, na które można mieć wpływ. No bo na wszystko ma się wpływ. No i być może jest też tak, że zawsze znajdzie się jakieś obejście, jakaś droga dookoła, żeby wrócić na szlak. Więc może nie zawsze to, co wydaje się beznadziejne, jest w rzeczywistości beznadziejne. Ale trzeba próbować. Jak się nie wyjdzie w las, to się nie zobaczy drzew. A to też a propos tego lasu jest takie zabawne, taka może trochę dygresja. Ja nigdy nie bałem się chodzić po lasach nocą, bo Ta ciemność jakoś taka zawsze była dla mnie otulająca. A większość ludzi boi się lasu nocą, bo jest tam nie wiadomo co. No a ja zawsze wychodziłem z założenia, że przecież nie ma się czego bać, no bo tam właśnie nic nie ma i łatwiej dostać w dziób. Po prostu idąc po mieście w nocy, niż w lesie nocą. No kto by chciał siedzieć w nocy w lesie, w środku lasu i nie wiem, czyhać na kogoś bez przesady. Gdzie mają ciekawsze rzeczy do roboty, a łatwiej jest kogoś napaść w mieście. Więc można to też wyciągnąć do życia i spróbować wyjść do takiego ciemnego lasu. A może to też bez sensu z drugiej strony, no bo <laughs> jeżeli porównuje się życie do ciemnego lasu, no to to jest też chyba punkt, z którego wypadałoby wyjść, no bo życie nie jest ciemnym lasem. Chociaż jakbym miał to opowiadać jeszcze pół roku temu, to może bym przytaknął, że przecież to jest ciemny las. No więc tak wygląda zmiana. Zmiana jest możliwa. Zmiana dokonuje się w głowie, ale nie dokonuje się w głowie, jak się w niej mieli samemu, tylko jak się spotyka z innymi głowami. Więc warto wychodzić z głowy do innych głów. To jest tak jak w tym wcześniejszym odcinku na temat zjazdów, że jest coś wspaniałego w zjazdach rowerem, ta wolność, doświadczanie prędkości, tak w biegach i zbiegach głównie trailowych technika jest niesamowita i to, że jest się sfokusowanym tylko na tym, co przed oczami, na dwóch, trzech kolejnych krokach, które trzeba zaplanować, na balansowaniu całym ciałem. I to jest takie trochę może nawet odczłowieczające, to jest złe słowo, bo to jest bardzo ludzkie, ale chcę powiedzieć, że takie prymitywne, może nawet trochę zwierzęce, bo nie ma wtedy tej abstrakcji ludzkiej, kombinowania, jakiegoś dziwnego myślenia, jest tylko coś bardzo prostolinijnego, takiego, żeby po prostu nie wyrżnąć, nie zgubić zębów, nie? Nie jest to przekombinowane działanie, tylko tu i teraz. No jest się w pędzie, więc nie można tak sobie po prostu się zatrzymać i stwierdzić, tutaj opracuję sobie strategię z biegu i Zatrzymam się na 15 minut, rozpiszę sobie to, zrobię Excela. Nie, tutaj po prostu działają wszystkie zmysły. Zaangażowane jest całe ciało. To jest tu i teraz. To jest niesamowicie relaksujące doświadczenie wbrew pozorom. No bo jak się leci w dół z dużą prędkością, no to też tętno potrafi być bardzo wysokie. A jednak głowa przy tym odpoczywa. No jak jesteśmy już tutaj, a gdzie jesteśmy? Jesteśmy w lesie. No to małe wyjaśnienie w ogóle, dlaczego ja o tym mówię na kanale, który w tej chwili nazywa się Roweroterapia. A wydaje mi się, że to trochę zbyt pochopna była nazwa. No bo przecież doskonale wiem o tym, że u mnie rower to jest tylko temat na lato. Ogólnie jak jest ciepło. O, tu są trzy ambony podobno. To znaczy jest to jakiś szczyt, nie to, że są faktycznie trzy ambony, ale szczyt taki. Fajnie, dobrze wiedzieć. Trzech ambon nie ma, ale to nic. Chociaż tam też jest jeszcze jakaś tablica. Może są tutaj trzy ambony, nie wiadomo. No, wracając do tematu roweroterapii. Dlaczego roweroterapia? No właściwie to jest trochę szerszy temat niż rower i rower tak naprawdę był narzędziem, ale to jest narzędzie letnie, a w miesiącach zimowych będą to spacery pewnie, biegi. No jak się biega, to tak trochę ciężko nagrywać, to zobaczymy. No i jakieś takie tripy górskie. Zobaczymy, jak się będzie zmieniać forma po prostu przez ten czas. Natomiast na pewno będzie to opowieść o mojej podróży. O eksperymentach, o tym, gdzie mnie to zaprowadziło. Trochę o ogarnianiu własnego ja, własnej męskości. No, zobaczymy, czy to będzie ciekawe i zobaczymy, czy nazwa kanału się nie zmieni na coś takiego bardziej pozbawionego roweru w nazwie. To nie rower jest celem, jakby to jest tylko jakiś mechanizm, który pozwala na wyjście ze statyczności. I to też jest taka trochę przenośnia, no bo ta statyczność jest zarówno dosłowna, to znaczy siedzenie w domu, jak i w przenośni, czyli siedzenie w swojej głowie. Więc myślę, że ten kanał troszeczkę będzie się transformował. No ale ten kanał też jest eksperymentem, więc tak naprawdę zobaczymy, co z niego będzie. A taki mam też cel, żeby było to nie tylko dla mnie doświadczenie, ale też dla innych inspiracja, bo myślę, że to, z czym ja się mierzę, jest dość uniwersalne jednak. A możliwości są takie, że można się tym dzielić, ja chcę się tym dzielić. Jeżeli będzie to też jakaś taka przestrzeń do wymiany doświadczeń, wymiany emocji, no to doskonale wszystkich nas to ubogaci.
Nieważne, czy na rowerze, czy na wrotkach, czy pieszo. Ważne, żeby być w ruchu i wychodzić ze swojej głowy. W sumie tak sobie teraz myślę, idąc tutaj, że mogłem pobiec to dla beki nawet bez numeru startowego. Tym bardziej w dżinsach. Byłoby to całkiem zabawne doświadczenie. W dżinsach jeszcze nie biegłem, tym bardziej półmaratonu. Ale stwierdziłem, że jak już nie mam miejsc startowych, a teraz w sumie nie wiadomo, w jakiej jestem formie. Rozwaga jednak wzięła górę i trochę mnie ochrania. Wcześniej pewnie byłoby tak, że w ogóle bym tutaj nie przyjechał, nie? No bo rozwaga nierozwinięta powoduje, że jakiekolwiek ryzyka, które się pojawiają, są hamujące. No jednak jestem tutaj. Łażę po tym lesie. Jest ciepło, sympatycznie. No i jest też ta bezpieczna baza, bo mam tutaj przyjaciół, z którymi przyjechałem, więc nie jest zupełnie tak, że nie ma spełnionego tego warunku podstawowego moich wartości, nad którymi teraz wtórnie pracuję, bo to nie jest tak, że nad nimi nigdy nie pracowałem. Natomiast te wartości to też nie jest coś wyrytego w skale i one się zmieniają z życiem. No ale jednak dochodzę do tego, że posiadanie takiej stabilnej bazy, która też jest taką trochę przenośnią, no bo ta stabilna baza to zawsze może być co innego. Raz to może być mieszkanie, raz to może być ktoś, kogo się kocha, a raz to może być przyjaciel, więc jakby nie jest to, tak jak mówię, wyryte w skale. No ale chodzi o po prostu coś takiego elementarnego, bezpiecznego, do czego można się wycofać, więc tutaj ten warunek jest spełniony. No a rozwaga taka dojrzała działa w ten sposób, że jeżeli te elementy blokujące są rozmontowane, to znaczy, że nie ma już przeszkód i należy działać. Chwilę wcześniej chciałem powiedzieć, że w sumie fajne to jest, jak się ma zegarek i ma się wgraną trasę. Patrz, jaka mała huba. Patrz, jaka hubka. Hubuś taki. Mikrohuba. Hubka. Elegancka. Wracając, chciałem powiedzieć, że fajne to jest, jak się ma zegarek z nawigacją, z trasą. I fajnie było mieć tak w życiu, nie? Taką nawigację po prostu przez życie, że masz trasę i wiesz, którędy idziesz, i po prostu zerkasz tylko na rękę. O, tutaj jest jakieś rozdroże emocjonalne. To trzeba pójść w prawo albo w lewo, albo powiedzieć tak zamiast nie, a tutaj należy się zmusić zamiast odpuścić. Że super, nie? Tylko właśnie z tą mapą i z nawigacją wlazłem w jakiś taki wąwóz, jak zwał, tak zwał.
Gdzie jest tyle liści i tyle jakiegoś dziwactwa naniesionego, no bo tutaj wszystkie te wody opadowe spływają, że ciężko się tędy w ogóle przedrzeć. Drzewa jakieś powalone. No i co z tą nawigacją? No i co? Dobrze jest tak zawsze mieć nawigację, czy to jednak jest trochę ściemy? Jednak dobrze jest mieć swój własny kompas wewnętrzny. A? Chodź do lasu, mówili. Będzie fajnie, mówili. Las, super. Fajnie jest w lesie, zobaczysz. Git. O, droga. Proszę, tego się nie spodziewałem. Dzień dobry, kontrola kleszczowa. Pierwsza stacja kleszczowa. Jeszcze przed wyjściem z lasu, ale chyba nic nie ma. Spoko. Nazwę ten piękny kadr tutaj na zakręcie życia i wygram za niego Pulitzera. Dobra, był jeden kadr, na którym dwóch ziomków jechało na rowerach, więc spoko. Wszystko jest wyjaśnione, usprawiedliwione. Kanał dalej może się nazywać Roweroterapia. Tak jest. Zagubiłem się w lesie po raz kolejny. Pomyliłem ścieżynki, czy ja to ty? Zagubiłem się w lesie, kawał drogi od domu. Chciałem przejść niezauważony, przemknąć po kryjomu. Zagubiłem się w lesie po raz kolejny. Ale przynajmniej nie wybiłem sobie zębów. Jak to zwykle jest w tych filmach, najważniejsze są zalety. Więc jest zaleta. Dobra, jest z powrotem szlak. Nie ma tego złego. Strumyk. Tutaj mają też arboretum podobno. Zobaczymy, co tam słychać w tym arboretum.
Fajnie, sympatycznie. Zabiorę tutaj biegaczy, coś myślę dzisiaj albo jutro. Widzę, że tutaj dobry klimat jest w tym arboretum. Mały, ale sympatyczny. Więc czemu nie?
2:16, czyli ktoś już 2 minuty po 2 minuty już.
No i z powrotem. Wszystko się zaczyna i kończy na żarciu. DFBG. Tak patrzyłem przed chwilą na mapę i oni chyba nie kłamali. Chyba faktycznie idą ten półmaraton, bo są jeszcze w lesie. I to daleko w lesie. Więc chyba tutaj jeszcze trochę pokibluję. Naprawdę mogłem to biec w dżinsach. Ogólnie jest bardzo spoko, jest dobry klimat. <laughs> Tylko jest takie małe ale. Strasznie tu śmierdzi. Jeszcze w Starej Morawie na do widzenia można wyobrazić sobie, jak słychać w tle dźwięk handpanów wygrywanych przez Malte Martena. A teraz zostało już tutaj tylko po tym puste pole, pusta łąka.